Zło zostało pokonane. A ja dostałem wiadomość, że Jedi potrzebują mojej pomocy. Już macie do myślenia, jaka następna seria będzie. <laughs> Witajcie wreszcie, możemy się zobaczyć. Długa nieobecność, bo długa. Yy, powiem wprost, ta gra dla mnie była czymś więcej niż grą. To było jak samo życie. Yy, obiecałem, że nagram osobny odcinek i nagram. I dużo się działo w tej grze, naprawdę bardzo dużo. Zwroty akcji, to zakończenie mnie totalnie rozwaliło. Yy, myślałem, że to się lepiej zakończy, ale kurde no. Zły jest na siebie, że zabiłem tego doktora. Ale z drugiej strony, jakbym go nie zabił, to piorun wie, jakby to się skończyło. Gra bardzo dobra, strzelanie, skradanie, wszystko jest tak na mega dobrym poziomie zrobione, że to w pale się nie mieści. I to polscy twórcy, jeszcze raz to przetoczę, którzy zrobili jedną z najgorszych gier w Polsce, przez Polskę stworzoną. No, i takie dzieło zrobili teraz. Trudno w to uwierzyć. Najlepsze momenty, jakie to były, to było wtedy, gdy Terminator nas zauważył i mieliśmy albo wybór, albo uciec, albo walczyć. I zawsze ten Terminator nas mógł rozwalić. To nie było tak, że my uciek-, uciek-, uciekaliśmy i on do nas nie strzelał. Strzelał i myślały te maszyny. A I, tu, A I jest na wysokim poziomie to zrobioną. Sami widzieliście, że te maszyny się nie blokowały jakoś specjalnie. Kurde, szukały nas. Yy, Terminator mnie <laughs> zauważył. Fakt, były takie błędy czasem, że Terminator nas zauważył i no, no strzelał za ścianę, ale to tam można wybaczyć. Ogólnie w tej grze nie było błędów. To jest na mega duży plus. Cieszę się, że wytrwaliście ze mną do końca tej serii. Niestety nie wszyscy. No. Część mojej widowni odeszła, bo wid-, widziałem i odczułem to. Ale nie łamcie się, na razie nie rezygnuję z YouTube'a. Będę dalej nagrywał. <laughs> Ta gra co do mojego życia wniosła, bo miałem to powiedzieć jeszcze. No to, że Polacy mogą jeszcze zrobić dobrą grę, tak. Mogą zrobić, nie liczę Cyberpunka czy Wiedźmina, bo to są gry już jebitne, duże, przez ileś lat tworzone. Ale ta gra to arcydzieło, naprawdę. Będzie mi jej brakować bardzo, bo chwile, które w tej grze spędziłem, to ani jednej nie żałuję. Ani jednej. Jeszcze raz bym tą grę przeszedł z chęcią, ale nie będę to robił, bo każdy profesjonalny gracz wie dobrze o tym, że drugi raz gry się po prostu nie da przejść. Będziesz próbował, ale za chuja nie dasz. Pojedyncze może tytuł dasz, ale drugi raz nie przejdziesz.
Co tu jeszcze mogę dodać? Yy... Strzelanie było bardzo dobrze zrobione. No, byłem w szoku, kiedy dostałem karabin i strzelałem z niego tak dobrze. I tyle amunicji. No, amunicji tu było bardzo dużo. I teraz gdybym cofnął czasem na trybie ekspert, co odpalił tą grę. <laughs> Bo fajnie się grało, widać, że największy głupek mógłby grać w tą grę. Mógłby grać. No, to mogę nawet od siebie taką osobą nazwać, bo mam wzrok taki, jaki mam, słuch też. I grałem. Ślepy jak nie ślepy, ale <laughs> grałem. Co tu jeszcze powiedzieć? Same maszyny, bardzo wysoki poziom zrealizowania. Nie, nie wierzyłem, że takie coś może być zrobione, żeby do danej maszyna ma słaby punkt i musisz w, nią, w niego strzelić, żeby otrzymała sto procent obrażenia. Taki Terminator. Terminator nie teraz do teraz nie wiem, jaki miał słaby punkt. Nie wiem, czy pod pasem miał słaby punkt, to też nie umiem powiedzieć, czy musieliśmy mu rozwalić zbroję. Ale te latające, nie wiem jak one się nazywały, to miały oko na czerwono. I w ten punkt jak strzeliliśmy, to one praktycznie padały. I to też jest trudne do zrealizowania, bo twórcy muszą przewidzieć, czy gracz będzie strzelał w to, gdzie strzeli, gdzie nabój poleci, gdzie to. To jest bardzo trudne do zrobienia. No, to za to ma ogromny plus. Ogólnie moja ocena tej gry jest zawsze, gdy ukończę grę, robię ocenę. Od skali od zera do dziesięciu. W tej grze hmm, była bardzo dobra. Ile bym mógł dać? Hmm. Zastanawiając się, dobra grafika, dobre wszystko. Definitywnie dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć. Czemu na dziesięć na dziesięć zapytacie? Ano, bo były spadki F P S-ów. Odczuliśmy to bardzo. Ja w ogóle odczułem to przy końcówce, w sumie to było przy tym domu, gdzie było pełno tych terminatorów, co ja się męczyłem. Było bardzo mocny spadek. I, na, i tak do końca gry już się ciągło. I tylko do tej gry w sumie do tego mógł się doczepić. Co jeszcze tu dodać? No to jest ostatni raz tu się widzimy w tej grze. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego marca. Ta seria już powinna być zakończona dawno, ale niestety mieliśmy takie sytuacje, że nie dało się tego zakończyć.
Dziękuję twórcom, że zrobili tak dobrą grę. I chcę, żeby powstała dwójka. A jak będą dodatki, to kupię na pewno. Przy okazji taka szybka informacja. Będziemy rozmawiać w następnej grze, której powiedziałem na początku. Powinno wam dać do myślenia. O pewnych grach, które pojawią się w przyszłości. Prawdopodobnie. Na, grafik jest napięty, ale czy coś to wyjdzie, nie wiem. dziewięć na dziesięć gra na, na bank. Może wrócę do Days Gone'a, myślałem, żeby dla was nagrać, chociaż grałem w tą grę, ale myślę, żeby ją przejść jeszcze raz, bo jest warto. Tak jak, tak jak powiedziałem. Grę niektóre da się przejść dwa razy, ale w większości nie. Taki Days Gone podejrzewam, że się dwa razy da przejść. Zobaczymy. Ale to dopiero jak będzie wielki, większy luz. Widzimy się w następnej grze. Dziękuję wam, że jesteście ze mną. Komentujcie, bo mi na tym bardzo zależy. Maciej, to głównie do ciebie też się tyczy. Zostaw chociaż jeden komentarz pod danym filmem i wy tak samo. Bo to mnie motywuje. Chociaż może tam na przykład taki tekst, że odcinek był dobry, ale mógłby było, mogło być coś lepszego. Albo był słaby, bo tego zabrakło i tamtego. To zawsze mogę popracować nad daną rzeczą. Dziękuję wam, widzimy się w kolejnej grze. Przepraszam za tą przerwę. Żegnaj Terminatorze, będzie mi cię brakować. Jedna z najlepszych gier, jakie grałem w dwa dwudziestym. Cześć.
PlayStation.